Cześć, cześć, auryczny tarot i cotygodniowa aura tygodnia. Tym razem od czwartego do dziesiątego maja. Mam nadzieję, że majówka się udała, mam nadzieję, że mieliście trochę słońca. Stałym widzom bardzo dziękuję za Wasz udział, za komentarze, za ciepłe słowa. Też Was bardzo mocno ściskam i przesyłam Wam moc pozytywnej energii. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji, do kliknięcia w ten przycisk pod spodem filmu. Będziecie dzięki temu wiedzieć, co jest nowego tutaj na kanale, a i dla mnie jest to również miły akcent z Waszej strony. Nie tracąc czasu, przechodzimy do czytań. Zobaczmy, co dla Was w tygodniu od czwartego do dziesiątego maja.
I zobaczmy, drogie byki, co dla Was w tygodniu od czwartego do dziesiątego maja. Jaka aura tygodnia dla byków? Byki. I aura tygodnia w tygodniu od czwartego do dziesiątego maja. Byki. Jaka aura tego tygodnia? Co stanowi dla Was wyzwanie? Co dla byków stanowi wyzwanie w tygodniu od czwartego do dziesiątego maja? Jaka jest trudność, którą możecie spotkać w tym tygodniu, drogie byki, a więc w tygodniu od czwartego do dziesiątego maja? Jaką możecie napotkać trudność na swojej drodze? I jaka rada? Jaka jest rada dla Was, drogie byki, w tygodniu od czwartego do dziesiątego maja? Jaka energia będzie charakteryzować byki? Jaka energia będzie charakteryzować byki w tygodniu od czwartego do dziesiątego maja? Akcent tego tygodnia. Jaka energia przewodnia w tym tygodniu dla Was, drogie byki? Jaka energia przewodnia dla byków w tygodniu od czwartego do dziesiątego maja? Drogie byki, w tym tygodniu energia Słońca w Pannie, a więc energia bardzo perfekcyjna, bardzo taka miarkująca i dążąca do tego, żebyście byli spójni ze sobą, żeby było spójne z Wami to, co się dzieje wokół Was, żeby łapać pewną równowagę, zdrowy rozsądek, a także uleczać i regulować pewne sytuacje, które mogą do tej pory, które mogły do tej pory wydawać się mniej stabilne.
Ta kombinacja w tym tygodniu energetyczna będzie może Was chciała namówić do tego, żeby uporządkować pewne sprawy w swoim życiu, albo dosłownie całe swoje życie, może dla niektórych. To jest również aspekt tego, co psychiczne i tego, co fizyczne. Tego, co myślicie, na jaki temat, w jaki sposób, a i również jak się odżywiacie, jak dbacie o ciało. A więc czy jest spójność energetyczna przede wszystkim w Was samych, jako bytu tego tutaj na ziemi? Czy akceptujecie wszystko w sobie? Czy macie powód do tego, żeby być dumni? To energia, która będzie chciała Was skłaniać właśnie do polepszania i uleczania tego, co niezdrowe. Możecie sobie chcieć w tym tygodniu narzucić jakiś nowy reżim zdrowotny, możecie chcieć sobie narzucić pewien reżim dietetyczny chociażby, czy sportowy. Może Wami taka kierować energetyka. Możecie również chcieć uleczać pewne chore, waszym zdaniem, sytuacje, które donikąd nie prowadzą, celem rozjaśnienia tego, co niejasne, celem naprawienia tego, co wymaga być może podjęcia dodatkowych kroków właśnie w tę stronę, albo po prostu zrozumienia pewnych spraw i odpuszczenia, zostawienia, pozbycia się jakiegoś ciężaru. Możecie w tym tygodniu również optymalizować jakby swoją pracę, aby ona również szła prężniej, aby była bardziej przejrzysta, aby pewne rzeczy działały w taki naturalny dla siebie sposób. A więc szukanie tej boskiej harmonii, szukanie tego wyważonego, złotego środka, który pozwoli Wam na to, żeby złapać pewną klarowność sytuacji, relacji, tego wszystkiego, na czym Wam zależy. Energia tego tygodnia również krzyczy do Was. Krzyczy do Was i nawołuje Was, abyście rozjaśnili pewne intencje, tak swoje może, jak i innych. Żebyście też wiedzieli, z czym i po co gdzieś, gdzieś zmierzacie. Ten tydzień będzie chciał Was optymistycznie nastawiać do świata, pomimo że Wy sami się pokazujecie w takiej dosyć nieciekawej karcie, bo jest to piątka kielichów, a więc pewna może obsesja dla niektórych, być może niektórzy z Was czują jakiś żal, jakiś smutek, czasami nad swoją własną indywidualną sytuacją. Może potrzebujecie komuś wybaczyć, a może czujecie po prostu w tym tygodniu jakieś rozczarowanie. Nie do końca jest Wam dobrze z tą, z tą sytuacją. Więc tym bardziej, słuchajcie, tydzień namawia i nakłania Was do tego, żeby to uzdrowić, żeby wyjść z tej, z tego regresu, żeby pozbyć się pewnego poczucia braku komfortu. Wasza energia tutaj odzwierciedla, słuchajcie, również potrzebę tych zmian. I być może ten tydzień właśnie Was w tą stronę agituje, że to, co być może gdzieś się tutaj nie do końca Wam podoba lub z czym nie czujecie się wystarczająco dobrze, należy zostawić, należy w ogóle o tym nie myśleć, dlatego że myślenie o tym przywołuje tylko to, co niedobre, a należy spojrzeć tak, jak ta karta pokazuje, nawoływać to, co pozytywne, patrzeć w tę stronę słońca, aby nie oddziaływać samemu na siebie w sposób taki, który buduje w Was pewne trwogi i jednocześnie prowadzi Was cały czas w dół. A więc Wy w tym tygodniu, mam wrażenie, będziecie, pomimo tego, że może nie jesteście na to gotowi, może Jeszcze chcecie pobyć w tej swojej samotni. Może niektórzy z Was faktycznie muszą zrzucić i uwolnić się od pewnych brzemion. Tak dzisiaj jeszcze nie jesteście tego świadomi, że to się da tak łatwo i przyjemnie zrobić. Ten tydzień naprawdę będzie sprzyjał temu, żeby uzdrawiać, żeby wychodzić z takich jakichś mrocznych, słuchajcie, zakamarków, zakamarków, żeby wychodzić w kierunku tego, co odważne. Dlatego, że tu się pokazują, słuchajcie, nowe okoliczności, nowe możliwości. Mocna energia do tego, że w, na miejsce tego, co mroczne, na miejsce tego, co nie do końca jasne, co być może niekiedy tajemnicze, a nie odkryte przez Was, ten tydzień da taką nadzieję, da taką szansę, żeby pokazać coś w blasku fleszy, żeby pokazać coś w blasku prawdy przede wszystkim, tej być może, na którą Wy czekacie. Może niektórzy się jej boją, ale pamiętajcie, że to wszystko prowadzi do tego, żeby uzdrowić, żeby wyregulować to, co do tej pory nie działało. Wyzwaniem dla Was w tym tygodniu jest ta zmiana, wyzwaniem dla Was w tym tygodniu jest chęć przekroczenia lub umiejętność yy, poddania się tym, tej zmianie, tak? W sposób taki elastyczny, płynny, bezkolizyjny bym powiedziała. No więc tutaj musicie się Wy przede wszystkim zdecydować, po drugie trochę żonglować jakby yy, i stosować się do tej zmiany. Tak mówią karty, aby chcieć się zmienić, bo to mogą być, słuchajcie, dla niektórych sytuacje, które mogą być związane na przykład z jakimiś tajemnicami albo z jakimiś, słuchajcie, waszymi lękami, z którymi bałyście się, na które bałyście się spojrzeć takim trzeźwym okiem. A tutaj o tą trzeźwość jakby chodzi, więc w karcie Radzie pokazuje się, żebyście podążali w tą nową stronę, abyście zmieniali. Zmieniali podejście, zmieniali sposób myślenia, zmieniali koncepcję danej kwestii, abyście zmieniali również metody i sposoby tego, co ma Was wynieść w stronę zdrowia. To ma Wam przynieść przede wszystkim uzdrowienie, uleczenie. Realny, słuchajcie, wynik tego, do czego być może się do tej pory bałyście podejść, czego kierunku bałyście się zrobić pierwszy krok. A więc, żeby był postęp. To jest dla Was, to jest dla Was wyzwanie ty, w tym tygodniu, aby ruszyć z czymś, aby się odważyć. Równowaga jest również Waszym wyzwaniem, abyście ją złapali, abyście chcieli się poddać przemianie, abyście także złapali możliwość i zdolność adap- adaptacji, a więc dostosowania się do tych zmieniających się czynników, do tego wszystkiego, z czym będziecie się mierzyć. To, co jest dla Was radą w tym tygodniu, to kontrola, słuchajcie, kontrola yy, i przede wszystkim samozaparcie, takie chęć przede wszystkim trwania przy swoim, bycie upartym również i konsekwentnym. To jest strateg, słuchajcie, a więc trudność możecie spotkać w tym, żeby wam, żebyście znaleźli się w takiej pozycji kreatora własnych możliwości, kreatora przede wszystkim uzdrowiciela być może w tym przypadku, abyście sami ze sobą byli zgodni, abyście wyszli sobie naprzeciw jako ten motor napędzający całą sytuację. Bo to musi w Was być przede wszystkim inicjatywa, musi w Was być przede wszystkim chęć, narzucona dyscyplina do tego, żeby Wam się chciało, żebyście mogli, żebyście spojrzeli na to, co Wam przeszkadza, przeszkadza w dojściu do celu, co stanowi jakiś cień, który nie pozwala Wam przejść dalej w stronę tego, co jest świetliste, w stronę tego, co jest szczęśliwe, i w końcu co jest zdrowe. Radą dla Was w tym tygodniu jest ósemka mieczy, a więc no cóż, bycie konsekwentnym, bycie cierpliwym i przede wszystkim wytrwałym w tym, do czego dążycie. To w Was leży przede wszystkim pokonanie tej sytuacji. To w Was leży przede wszystkim chęć, aby coś zainicjować, aby coś rozpocząć, aby narzucić pewne tempo, aby wykorzystać w końcu, słuchajcie, nadarzające się okazje, nadarzające się sytuacje, możliwości, które w tym tygodniu będą do Was napływać. Postawa Wasza tego tygodnia bardziej wskazuje na to, że będziecie się chcieli może wycofywać z pewnych spraw, że być może będziecie chcieli sobie odpuszczać lub nie będziecie zdolni do tego, żeby podnieść wzrok chociażby, a już od tego się zaczyna cała dalsza przygoda. Dla, dla każdego, wiecie, to jest sytuacja związana z czymś innym, dlatego ja tutaj nie mówię, czy to jest wysoki brunet o niebieskich oczach, czy to jest, słuchajcie, sytuacja związana na przykład z ruszeniem ponownym z firmą, z zakładem fryzjerskim. To nie o to chodzi. Mówimy o tym, że sytuacje w tym tygodniu powinny być uleczone. Dążyć będą lub będą chciały Was nakłaniać do tego, żebyście sami wykazali chęć do tego, żeby uzdrawiać. A uzdrawianie musicie rozpocząć od samych siebie. W Was leży jakiś problem, który musicie odsłonić przed światem, z którym Wy sami musicie się w tym tygodniu skonfrontować. Być może dla niektórych to są sytuacje zdrowotne, dla innych mogą być to sytuacje Waszych lęków lub Waszych oporów przed chęcią odrzucenia czegoś. Może być Wam ciężko zrobić to samemu, możecie mieć potrzebę, aby ktoś Wam pomógł. I tutaj świat krzyczy, musisz sam obudzić się z tego marazmu, musisz zobaczyć, ile posiadasz, a to, co już za tobą, to, co stanowi jakąś tęsknotę, nieodwzajemnioną może, trudną, bolesną, należy spojrzeć na to jako potencjał, jako pozytywny, słuchajcie, akcent do tego, żeby ruszyć w tę stronę, gdzie jest jeszcze co ratować. Ten tydzień chcę Was nakłonić do tego, żebyście dostrzegli światło w tunelu, żebyście dostrzegli i usłyszeli głos, słuchajcie, przeznaczenia, bo nie na tym etapie dla Was, drogie byki, kończy się podróż. Żebyście pozbyli się pewnego poczucia dezorientacji, zahamowań, a także przywiązania do czegoś, co nie daje Wam swobody. Ten tydzień chcę Wam powiedzieć, zdrowie tej sytuacji, tego tygodnia leży po stronie Waszych ograniczeń. Ten tydzień chcę Was natchnąć nadzieją na to, że jest szansa, żeby się wyrwać z tego marazmu, żeby się wyleczyć z pewnych słabości i uwolnić się z tego, co jest pewnym jarzmem, aby poczuć się po prostu swobodnym, aby wyjść naprzeciw sobie. Jakby na to nie patrzeć, tydzień uzdrawiania, polepszania, porządkowania pewnych spraw w celu wskrzeszenia nowej, świeżej energii, zmiany obyczajów, zmiany pewnych przyzwyczajeń, zmiany sposobu patrzenia przede wszystkim na to, co Was przeraża lub co nie daje Wam poczucia satysfakcji. Zadajcie sobie pytanie do kart tak, ale.
Wy zadajecie pytanie, ja losuję kartę. Pamiętajcie jednak, że zarówno ta odpowiedź, jak i całokształt czytania to czytanie ogólne, a więc może, ale nie musi korespondować z każdym. Będzie mi miło, jak dacie znać. I odpowiedź dla byków. I zobaczcie. Tak, jedyną osobą, która wątpi, jesteś ty sam. A więc taki dosyć mocno korespondujący przekaz z tym czytaniem. Życzę Wam ochronnej i pozytywnej aury tego tygodnia. Trzymajcie się ciepło i dzielnie i słuchajcie do przodu, tak jak mówią karty. Do zobaczenia za tydzień. Zapraszam, bliźnięta.